W programie zobaczymy:
Relacje z festiwalu gier komputerowych Digital Dragons.
Zbierzemy informacje dotyczące zbliżającego się festiwalu imienia Jana Kiepury.
Przedstawimy refleksje na temat zawodów mini strongman.
A także odbędziemy wspólnie wycieczkę po Muzeum Lotnictwa w Krakowie.
W kalendarzu branżowych wydarzeń w Polsce przybyła nowa pozycja – Europejski Festiwal Gier Digital Dragons. Jest to spotkanie przedstawicieli branży gier wideo. Jego organizatorami są Krakowski Park Technologiczny, Województwo Małopolskie oraz Uniwersytet Ekonomiczny w Krakowie w ramach projektu Bruker Innowacji jako narzędzie dla efektywnego rozwoju systemu nowoczesnej gospodarki Małopolski. Organizatorzy zaprosili do udziału w festiwalu największych producentów, dystrybutorów i wydawców gier w Polsce. Spotkanie to było nowym pomysłem na integrację środowisk związanych z grami wideo w Polsce i Europie. Impreza stanowiła połączenie warsztatów, paneli dyskusyjnych oraz pokazów. O krótką wypowiedź proszę przedstawiciela organizatora, pana Krzysztofa Krzysztofiaka z Krakowskiego Parku Technologicznego.
Organizujemy Europejski Festiwal Gier Digital Dragons. To jest impreza, którą przygotowaliśmy y, dla profesjonalistów z tej branży. To nie jest, to nie są targi gier, gdzie może przyjść każdy młody człowiek i wypróbować platformę PlayStation. Natomiast jest to spotkanie ludzi z branży, producentów, deweloperów, projektantów, designerów, a także tych, którzy mają pieniądze i chcą zainwestować w tę bardzo szybko rozwijającą się branżę gier wideo w Polsce.
A jaka jest pozycja polskich gier w stosunku do rynku światowego?
No, trzeba najpierw powiedzieć, że na świecie jest to najszybciej rosnąca branża e, związana z rozrywką elektroniczną. Trudno w to uwierzyć, ale gry wideo rosną szybciej niż produkcja filmowa czy muzyka, które dotychczas dominowały w sieci. W tej chwili gry wideo zarówno na e, komputery, jak i na urządzenia mobilne, na tablety, na e, telefony, które wszyscy używamy, są tak powszechne, że mówi się o ogromnym boomie, o ogromnej szansy tej branży. Dla Polski ubiegły rok, dwa tysiące jedenasty, był wyjątkowy. To polskie gry takich producentów jak C D Projekt, czy Techland, czy e, krakowski e, producent Reality Pub zdobyły przebojem międzynarodowe rynki i sprzedają swoje gry w milionach egzemplarzy. Także Polska jest widoczna na mapie świata w tej dziedzinie i nasze firmy są widoczne, odnoszą konkretne ekonomiczne sukcesy, są zapraszane do współpracy. Dlatego też robimy ten festiwal, żeby pokazać kondycję tej branży i kondycję tej branży w Małopolsce przede wszystkim.
A jaka jest wartość finansowa całego rynku w Polsce gier? Może pan oszacować?
A trudno by mi było w tej chwili e, powiedzieć, bo te statystyki są e, za ubiegły rok jeszcze nieprecyzyjne. Ja powiem tak, cała branża I T w tej chwili w Polsce to jest około dziesięć miliardów dolarów, e, jeśli chodzi o sprzedaż. Ale to, to jest cała sprzedaż dotycząca zarówno software'u, hardware'u, jak i e, takich e, podbranż jak, jak branża gier wideo. Niemniej należy zaznaczyć, że jest to bardzo szybko, dynamicznie rozwijający się rynek i w, w najbliższych latach, e, jeśli chodzi na przykład o poziom polskiej sprzedaży eksportowej, gry wideo będą miały w tej dziedzinie bardzo dużo do powiedzenia.
A ilu jest odbiorców tego rynku gier?
A pani redaktor, e, przeciętny użytkownik komputera, których w Polsce właściwie, e, no można powiedzieć, co druga osoba w Polsce ma komputer. Każdy praktycznie ma telefon komórkowy. Spotyka się z grami, bo przecież gry to nie tylko Wiedźmin, ale gry to także niewielkie e, platformy e, czy niewielkie gry zręcznościowe, które pomagają nam zabić czas, kiedy czekamy w poczekalni do lekarza albo siedzimy na lotnisku i oczekujemy na samolot. Miliony ludzi gra codziennie, można powiedzieć, e, jest to ich e, drugie życie, ale e, większość ludzi korzysta z tych gier od czasu do czasu. Praktycznie każdy z nas, kto ko- używa komputera, używa telefonii komórkowej, styka się i jest w pewnym sensie graczem. Także gry komputerowe, gry wideo to nie jest coś, co do niedawna było domeną nastolatków i to tej brzydszej części e, e, naszego społeczeństwa, czyli chłopaków. E, gry wideo dzisiaj e, właściwie i kobiety, i mężczyźni, i grają ludzie w różnym wieku. Ocenia się, że taki przeciętny wiek gracza, jeżeli mielibyśmy statystycznie opracować profil gracza, to ani kobieta, ani mężczyzna, a wiek to jest trzydzieści pięć czterdzieści pięć lat, czyli ludzie w tym wieku najwięcej czasu poświęcają na gry wideo. Taki jest paradoks.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Po długich oczekiwaniach szesnastego maja dwa tysiące dwunastego roku w Pijalni Głównej burmistrz Krynicy Zdroju Dariusz Reśko na konferencji prasowej przedstawił program tegorocznego festiwalu imienia Jana Kiepury. Osiem dni, od jedenastego do osiemnastego sierpnia, wypełnionych będzie muzyką i śpiewem. Bogusław Kaczyński, który od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku prowadził imprezę, w marcu zrezygnował. Decyzję tę motywował problemami finansowymi Casagrande, wydawnictwa zajmującego się organizacją poprzednich edycji festiwalu. Recenzent muzyczny i prezenter koncertowy, a także wybitny znawca muzyki Stefan Münch przejmie kierownictwo artystyczne. Od tego roku wraca dawna nazwa oraz logo – Niebieski Słowik. Dyrektorem czterdziestego szóstego Festiwalu imienia Jana Kiepury został Paweł Majoch, dyrektor Centrum Kultury. Jak powiedział burmistrz uzdrowiska, od tego roku główną gwiazdą będą wykonawcy pojawiający się na koncertach, a nie osoba prowadząca festiwal. Organizatorami tegorocznej edycji są Centrum Kultury w Krynicy Zdroju, Urząd Miejski w Krynicy Zdroju, Uzdrowisko Krynica Żegiestów S A oraz firma P P H U Jaspol. W programie znalazło się siedem koncertów w pijalni, trzy w sali balowej Starego Domu Zdrojowego i zaplanowany na piętnastego sierpnia na godzinę dwudziestą koncert promenadowy zatytułowany Najpiękniejsze melodie świata. W programie znalazły się także trzy wystawy malarskie, trzy koncerty w krynickich kościołach oraz jeden w cerkwi Świętego Włodzimierza. W czasie koncertów usłyszymy znane i cenione postaci, między innymi Agnieszkę Tomaszewską sopran, Krystiana Krzeszowiaka tenor, Ewę Wart-Śmietanę, Stanisława Sojkę czy Jarosława Kittela. Szczegółowy program dostępny na stronie internetowej festiwalu. O wypowiedź proszę dyrektora czterdziestego szóstego festiwalu, pana Pawła Majocha.
Dzień dobry. Szanowni Państwo, przed nami wakacje, miesiąc najpiękniejszy maj, a co za tym idzie również przygotowania do największego wydarzenia, jakie przed nami, czyli festiwal imienia Jana Kiepury, który odbędzie się w terminie jedenastego osiemnastego sierpień dwa tysiące dwunastego. Jest to o tyle dla nas prestiżowe wydarzenie, ponieważ jest to czterdziesty szósty festiwal goszczący w naszym pięknym uzdrowisku. Mojej osobie powierzone zostały zadania w związku z organizacją tego wydarzenia, które jest bardzo istotne i ważne dla mieszkańców, dla nas, ponieważ jest to festiwal Krynicy, festiwal gminy, ale również gości, którzy przyjeżdżają do naszego znamienitego uzdrowiska. Trudny okres, bo dostaliśmy zaledwie kilka miesięcy na zorganizowanie tego, co w ubiegłych latach było przygotowane i realizowane przez dwanaście miesięcy, ale wierzymy, że nasz zespół, który stworzyliśmy, Przygotuje to wydarzenie równie dobrze, a może jeszcze lepiej, bo takie jest nasze założenie. Ta innowacyjność ma właśnie na tym polegać. Skupiliśmy się na terminie ośmiodniowym w związku z budżetem, ale również nie oszczędzając środków finansowych, które będą ułożone na tego typu wydarzenie, co zresztą widać po repertuarze, który przygotowaliśmy i poprzez nasze tuzy, które zaprosiliśmy, rozpoczynając od pani Walewskiej, poprzez Wadima Brodskiego, a kończywszy na wydarzeniu, które będzie miało miejsce na Deptaku. Chcemy zrobić z tego również koncert promenadowy, o ile nam pozwoli aura. Mówię tutaj o koncercie Michael Jackson symfonicznie. Tą innowacyjnością ma być również to, że on jest skierowany dla szerokiego segmentu odbiorców, a taką niespodzianką, którą chcemy przygotować również dla mieszkańców Krynicy, jest to, że wyłonimy około trzydziestu dzieci, grupy trzydziestu dzieci, może też spośród młodzieży, które będą aktywnie uczestniczyły podczas tego koncertu. Jesteśmy po, po rozmowach i po realizacji wstępnej, jeżeli chodzi o przygotowania, scenariusz i logistykę. Wierzymy, że to wydarzenie będzie równie prestiżowe i wkomponowujące się właśnie w ten, w ten festiwal. Znajdujemy się obecnie w miejscu, które jest też innowacyjnością i w pewnym sensie zmianą, ponieważ w budynku, nowoczesnym budynku informacji turystycznej będzie znajdować się biuro festiwalu, w którym to Państwo będziecie mogli dokonywać telefonicznie, drogą elektroniczną, jak i bezpośrednio rezerwacji oraz zakupów biletów na czterdziesty szósty Festiwal imienia Jana Kiepury. Tegoroczną nowością jest osoba pana doktora Stefana Minsza, który został wyłoniony spośród osób, które nadesłały do nas swoje C V, propozycje prowadzenia naszego festiwalu. Pan doktor Stefan Minsz jest to osoba, która jest mieszkańcem Lublina, prowadzi zajęcia ze studentami na jednej z uczelni imienia Marii Skłodowskiej-Curie. Zajęcia swoje prowadzi ze studentami z dziedziny muzykologii. Jest to człowiek, który na co dzień współpracuje z Polskim Radiem oraz również Telewizją Polską. Ma szereg publikacji na temat muzykologii, muzyki.
Jeżeli chodzi o jego osiągnięcia, ta lista jest bardzo, ale to bardzo obszerna. Jest ona również do naszej dyspozycji. My tą listę chcemy przedstawić Państwu, żebyście mogli zobaczyć, z jak wybitną osobistością mamy do czynienia. W dniu piętnastego sierpnia zaplanowaliśmy koncert promenadowy i, oraz wspomniany koncert Michael Jackson Symfonicznie, gdzie w pierwszej wersji przygotowaliśmy to wydarzenie w pijalni. Natomiast w związku z szeregiem i licznym, i liczną ilością zapytań prowadzimy starania, ażeby ten koncert był również koncertem promenadowym.
jedenastego maja dwa tysiące dwunastego roku w Starym Sączu odbyły się pierwsze zawody mini strongman. Gościem specjalnym oraz sędzią głównym zawodów był znany strongman Tomasz Kowal. W zawodach tych wzięło udział dziesięciu zawodników z pięciu szkół ponadgimnazjalnych z regionu Sądecczyzny. Uczestnicy zawodów rywalizowali w następujących konkurencjach. Spacer farmera. Konkurencja ta polega na przebyciu najdłuższej odległości, niosąc walizki ważące po sześćdziesiąt kilogramów każda. Spacer bushmana. Konkurencja ta polega na podniesieniu na barkach joki ważącej sto pięćdziesiąt kilogramów i przebiegnięciu odległości dwudziestu metrów w jak najkrótszym czasie. Martwy ciąg. Konkurencja polegająca na podniesieniu z ziemi ciężaru stu dziesięciu kilogramów do pełnego wyprostu. W tej konkurencji liczy się ilość wykonanych powtórzeń. Zegar. Konkurencja ta polega na podniesieniu wskazówki zegara ważącej sto pięćdziesiąt kilogramów i przejściu z nią zgodnie z ruchem wskazówek zegara jak najdłuższej odległości. Waga płaczu. Zawodnik musi jak najdłużej utrzymać ciężar piętnastu kilogramów przed sobą na wyprostowanych rękach. Uchwyt Herkulesa. Konkurencja polegająca na trzymaniu w rękach w pozycji wyprostowanej walizek ważących po sześćdziesiąt kilogramów. W tej konkurencji wygrywa ten, kto najdłużej utrzyma ciężar w rękach. Zawody te to test siły oraz sprawdzian woli młodych sportowców. Znajdujemy się na nowo otwartej siłowni w Tyliczu, gdzie rozmawiam z Konradem, jednym z uczestników zawodów Mini Strongman. Konrad, co skłoniło Cię do tego, żeby wziąć udział w tych zawodach?
Od zawsze interesowałem się sportami siłowymi. Często oglądałem w telewizji zawody strongmanów, takich jak Mariusz Pudzianowski, on był moim idolem i chciałem tak jak on startować w takich zawodach.
Jak długo ćwiczysz i gdzie ćwiczysz?
Ćwiczę od około trzech lat, zaczynałem ćwiczyć w swojej siłowni w domu. Aktualnie przeniosłem się na siłownię nowo wybudowaną w Tyliczu. Jest ona dosłownie na rzut kamienia od mojego domu, więc nie muszę tracić czas na dojazd.
Czy przygotowywałeś się specjalnie do zawodów?
Stricte pod zawody ćwiczyłem dwa tygodnie wcześniej, ćwiczyłem głównie technikę.
Które z konkurencji zawodów spasowały Ci najbardziej?
Najbardziej spasował mi spacer farmera i uchwyt Herkulesa.
A która konkurencja dla Ciebie była najtrudniejsza?
Zdecydowanie najtrudniejszą konkurencją dla mnie okazał się martwy ciąg.
Czy miałeś okazję rozmawiać z gościem honorowym panem Tomaszem Kowalem?
Oczywiście w czasie zawodów i przed zawodami. Dał mi wiele cennych wskazówek, które pomogły mi w czasie zawodów.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę i życzę Ci wielu sukcesów w tego typu zawodach.
Dzięki.
Z Tylicza dla Małopolskiej T V Włodzimierz Migacz, Telewizja Młodych.
Znajdujemy się obecnie na terenie Muzeum Lotnictwa Polskiego w Krakowie w Nowej Hucie. Zapraszamy na krótki spacer po muzeum. Powstanie muzeum związane jest z organizowaną w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku przez Aeroklub Krakowski wielką wystawą lotniczą na terenie byłego lotniska Rakowice-Czyżyny. W związku z tym do Krakowa od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku zaczęto zwozić eksponaty lotnicze, które były już wcześniej, od zakończenia działań wojennych, gromadzone z myślą o przyszłym Muzeum Lotnictwa. Z jego organizacją po zakończeniu drugiej wojny światowej były wielkie kłopoty z uwagi na małe zainteresowanie tym tematem odpowiednich władz. Dopiero warunki stworzone dla tych zbiorów w Krakowie pozwoliły na realizację tego zamierzenia. Eksponaty lotnicze przewiezione do Krakowa w większości były w złym stanie technicznym, nie pozwalającym na ich prezentację.
Tych samolotów było około stu pięćdziesięciu. One nie do, pod względem prędkości nie dorównywały nawet niemieckim bombowcom. W większości, większość, większość niemieckich bombowców była, była szybsza od tych samolotów.
Po zakończeniu wystawy lotniczej w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku w oparciu o zgromadzone zbiory powstaje Ośrodek Ekspozycji Sprzętu Lotniczego przy Aeroklubie Krakowskim. Był on w dalszym ciągu wzbogacony eksponatami. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku ośrodek został przejęty przez Naczelną Organizację Techniczną i nazwany Muzeum Lotnictwa.
Na tą kratownicę jest nałożona tak zwana karoseria, czyli taki szkielet z listew drewnianych, który mu nadaje ten kształt i całość jest kryta płótnem. Skrzydła są drewniane i są kryte częściowo sklejką, częściowo płótnem. Te skrzydła się składają do tyłu. To jest jeszcze takie dziedzictwo samolotów szalanżowych, bo tam był wymóg, że te samoloty, które brały udział w tych zawodach, miały mieć składane skrzydła.
Dlaczego?
Bo to były zawody, które miały na celu wyłonienie najlepszego samolotu turystycznego, czyli takiego służącego do turystyki lotniczej. Ten samolot miał być bezpieczny, komfortowy i funkcjonalny.
Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty pierwszy był bardzo ważny dla dalszego istnienia muzeum i wzrostu jego rangi. Przeszło ono pod Ministerstwo Komunikacji i uzyskało status nadający mu nową osobowość prawną. Muzeum zajmuje mały fragment terenu i część obiektów dawnego lotnictwa wojskowego Rakowice-Czyżyny. W muzeum możemy obejrzeć wiele ciekawych eksponatów pogrupowanych tematycznie. Jedną z ciekawszych jest ekspozycja zatytułowana NATO kontra Układ. To wystawa interaktywna poświęcona historii zimnej wojny. W nowoczesny sposób wystawa ta opowiada o trwającym prawie pół wieku konflikcie między zachodnimi krajami demokratycznymi a krajami komunistycznymi zależnymi od Z S R R, w każdej chwili grożącym wybuchem wojny nuklearnej. Od Szczecina nad Bałtykiem po Triest nad Adriatykiem na kontynent opadła żelazna kurtyna. Te słowa, wypowiedziane piątego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku w Westminster College w Fulton w stanie Missouri, premiera Wielkiej Brytanii Winstona Churchilla, miały się wkrótce zmaterializować jako setki betonowych płyt i kilometrów drutu kolczastego, dzielące Berlin, a następnie całą Europę. Dziś nie ma już tych granic, ale o tej historii, czasach tak bardzo odległych, nie można zapomnieć.